Witamy serdecznie w słoneczny dzień, upalny. Mamy sobotę, ale ja witam Was w niedzielę wieczorem, ponieważ zbliża się wielka dostawa, wyczekiwana dostawa Junaka M15. Powinny już w przyszłym tygodniu być wysyłane do dealerów, poszczególnych dealerów. Ci, co jeszcze nie kupili, to dzwońcie. U nas cały pakiet 10 sztuk już dawno wyprzedany i będziemy je modyfikować. Więc dzisiaj powiem pokrótce, jakie motocykle przyjadą, bo jeszcze jeden motocykl będzie w nowej dostawie, o którym nie miałem pojęcia i myślałem, że będzie dopiero zimą, co Was też zainteresuje. Wspomnę coś o wypożyczalni M15, ponieważ wraca do nas ta opcja i będziecie mogli przy okazji na przykład przyjechać do nas i wypróbować sobie, wypożyczyć na godzinę, na 2 godziny, na dobę. Będziemy elastycznie do tego podchodzić, więc naprawdę dzieje się. Więc co? Zapraszam do oglądania. Wracamy do Junaka M15. Tak jak mówiłem, w przyszłym tygodniu będą realizowane nasze zamówienia i przy okazji będziecie mogli przyjechać do nas, wypożyczyć tego Junaczka M15 o numerach rejestracyjnych OP15 5C, 200 zł doba, godzinka powiedzmy 50, dwie godzinki, stówka, ale bardziej się opłaca na dobę. Wszystkie modyfikacje, które robimy, są na naszym kanale YouTube. No i teraz oprócz M15 zawsze przyjeżdżały M16, a teraz przyjechał M11, którego tak bardzo wyczekujecie. Tu jest akurat egzemplarz, którego robimy klientowi, ale nie przeszkadza nam to pokazać, jak będzie wyglądał Junak M11. On przychodzi, przypominam, z gmolami, bez szybki, bez stelaży sakw bocznych, bez tego bagażnika, ale z oparciem. Więc cena detal będzie na poziomie pewnie 14,5-15 tysięcy złotych, ale to jest dokładnie opisane w opisie, bo teraz nie pamiętam kwoty. Więc już możecie sobie zamawiać. Przyjdzie tego też dosyć mało, więc musicie do mnie napisać SMS z zamówieniem po publikacji tego filmu. Wysyłacie imię, nazwisko, adres zamieszkania i e-mail. Ja Wam robię faktury proformy i jeszcze będziemy mogli zrealizować w lipcu Wam zamówienia Junaków M11, więc same dobre wiadomości. Mam nadzieję, że doczekacie się na wymarzone motocykle, szczególnie M15. A co dalej będzie? Na pewno 5-7 lipiec kolejne dostawy z Junaka, druga połowa lipca dostawy, więc piszcie na bieżąco, będziemy Was informować, jakie będą przyjeżdżały pojazdy, no i czy ceny się zmieniły. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, cześć.